Dobra, siemano wam wszystkim, ludziska, z tej strony Cinek. Jak widzicie, dzisiaj sobie się bierzemy do kolejnej bardzo dobrej roboty. Otóż, jak widzieliście na urywkach rdza, rdza, jeszcze raz rdza. Będziemy musieli dzisiaj powalczyć trochę. Trochę tego jest. Bierzemy się za lewy przedni błotnik. No i zobaczymy, jak nam pójdzie. Obczyścimy sobie go na razie, bo jest trochę brudny, widzicie, błoto tutaj jeszcze bardziej, o. Tutaj też chyba jakieś tutaj było jakaś rdza, także bierzemy się do roboty.
I właśnie, jeszcze wam pokażę drugi błotnik, jak wygląda już drugi błotnik przygotowany do malowania. Także widzimy się za chwilę. Mamy tutaj boczek prawy do zrobienia. Trzeba by go tutaj najpierw troszeczkę czyścić. Jest brudny. Tak wiecie, powierzchownie, tylko z kurzu. Dobra. Może być chyba. Tutaj też światełko trzeba wyciągnąć kierunkowskaz. Dobra, to mamy. Ruszę sobie tutaj to. No dobra, oczyszczone. Także boczek będziemy malowali pod kolor samochodu. Będzie to kolor niebieski. Jak sami widzicie, jak samochód wygląda. Mamy tutaj wodę. Będziemy musieli matowić tutaj lakier na tym błotniku. 400 przyjedziemy, potem 1500, no i do lakierowania. W sumie ten bok już chyba był malowany chyba kiedyś. Bo tutaj przetestowałem. Gdzie to było? Chyba tutaj gdzieś. Tutaj gdzieś przetarłem. No i klar tutaj nie było na tym boku. Także jak zacząłem jechać tą 400, no to od razu lakier tutaj, wiecie, matowiło. Że klaru tutaj nie ma niby, znaczy no błyszczy się błotnik, ale nawet widać po plastikach, że są tutaj pomalowane. One powinny być czarne. Także było to malowane. O. Weźmiemy. No i co? Zaczynamy chyba tutaj jechać, tak, z tematem. No, zobaczymy, jak to pójdzie. Tylko troszeczkę sobie zaczniemy, potem już pokażę wam efekt, jak to będzie potem wyglądać.
Na przykład tutaj błyszczy się. Teraz zrobimy tak, żeby się nie błyszczało. O. Dobra. Dobra, przeczyszczę sobie tutaj. I niby jeszcze ten błotnik brudny, kurde. Aj, rozmazuję trochę. Czekajcie, może czymś innym. Albo dawaj tą gąbką jeszcze. O właśnie, o to mi chodziło. No, także widzicie, już się to tak nie błyszczy. Jest lekko matowe, jeszcze powinno być bardziej to matowe. Że jeszcze tym przejadę bardziej. Cały błotnik, pokażę wam efekt. No bo na przykład zobaczcie tutaj, jak się błyszczy, a tutaj już widać efekt. Trzeba takie coś zrobić tylko po to, żeby lakier nowy zaczął się trzymać, żeby miał powierzchnię, wiecie, jakąś szorstką styku, a nie śliską, no bo tak będzie odstawał. Jeszcze przyjadę cały błotnik 400, pokażę wam efekt, no i potem 1500. Ok, jak widzowie widzicie, tak to wygląda. Przejechane 400. Tutaj może jeszcze gdzieniegdzie coś tam troszeczkę jeszcze błyszczy, albo tutaj w środku. Ale to jeszcze tutaj dopracuję to. No tutaj nic się już nie błyszczy, jak widzicie. Może tu jeszcze troszeczkę, tu gdzieś leciutko, ale jest ok. Tutaj jest naprawdę dobrze już. Jest taki mat, jak widzicie tutaj. Nie jest takie odbicie takie gładkie.
Także jest ok. I z tego co wywnioskowałem, to nie, jednak chyba nie był malowany ten błotnik. On jest chyba oryginalny. Jest na nim klar. Tylko tutaj coś go nie było. Znaczy było może cienko. Tutaj jeszcze może wyszlifuję. Taka rdza była. No i chyba tysiączkiem nie będę leciał, chociaż no nie wiem, zastanowię się jeszcze, ale z tego co widzę, to jest ok tak jak jest. Po 400, także nie wiem, czy warto jest jeszcze tysiączkiem lecieć. Nie wiem, może się pobawię, ale tak jak to widzicie, na tym tutaj na nagraniu kończę. Może potem sobie jeszcze tutaj to dopracuję. Ale jest ok. Błotnik przygotowany do malowania. Jak widzicie. No i jesteśmy, jak widzicie, prawy błotnik jest tutaj. Przygotowany do malowania już. Tak to tutaj to wygląda. Tutaj pozaprawiałem różne takie właśnie miejsca, które wyglądały na skorodowane leciutko. Tutaj takie coś jest. One nie są, znaczy one są widoczne tutaj te punkty, ale one są gładziutkie. Także wiecie, to tak może wyglądać, tylko że jest coś krzywo, jakieś górki i tak, nie tak coś, ale jest wszystko ok. Tutaj też gładziutkie wszystko, tak się tylko wydaje, że to jest jakieś, wiecie, takie wertepy. Tutaj też zrobione. Tutaj. Także no, tutaj jest błotniczek do malowania. Pomaluję wszystko naraz, z tego względu, że mam odpowiedni klar do lakieru, tak? I jak na przykład pomaluję ten błotnik, na przykład go poklaruję i tak dalej, co nie? Będzie wszystko git, no dobra. Ale co z tamtymi miejscami na samochodzie? Będę musiał szybko to zrobić jakoś, tak? Także dlatego to wszystko zostawiam na jedną chwilę, że wszystko tam na samochodzie też się uporam z rdzą i wszystko będzie przygotowane już do malowania, pomaluję wszystko naraz i wszystko poklaruję też naraz, żeby wiecie, było wszystko naraz, bo mam klar odpowiedni taki, że po 24 godzinach on się coś tam psuje i no jest on już do wyrzucenia potem, także wiecie, trzeba się śpieszyć, a chciałbym, żeby to wszystko właśnie było zrobione naraz. Także przechodzimy do nadkola lewego. No i dobra, ludziska, obczyszczamy. Mam trochę wody, gąbkę. Lecimy. Proszę bardzo. Żeby, wiecie, jakoś to lepiej wyglądało.
Zobaczymy, na czym stoimy. No dobra, wyszło, że tutaj gorzej jest. Aj, muszę chyba po wodę skoczyć jeszcze. Jest za mało wody. No ale już to lepiej wygląda. Tutaj duży odprysk. Tutaj wchodzi mały. Tutaj się ciągnie. Tu na końcu jest. No i tutaj. Dobra, ludziska, odpiąłem plastik. No, ciężko siedział, powiem wam. Także teraz zaczynamy skrobanie. Zobaczymy, jak to siedzi głęboko. Dobra blacha jest, tylko tak powierzchownie zardzewiała. Że będziemy musieli tutaj to szlifować. No i tak. Przebiorę się chyba za kątówkę. No i będziemy szlifować. Nie ma co. Tylko powierzchownie można podrapać. Co lekko odłazi. Dobra, tak to wygląda, jak widzicie. Rdza zeszlifowana, mniej więcej. Tak to wygląda. No trochę, jak widzicie, wszystko to się poszerzyło, no niestety. Trzeba było do gołego metalu zdrowego się dobrać. No i tak to powychodziło. Takie kwiatki. Tutaj na tym rancie muszę ręcznie już to robić, także to jest dramat. Tu pod spodem to robić, niestety. No, trzeba to zrobić. Tutaj było ciężko dojść, też sobie ręcznie to dorobię. Dojadę papierem ściernym. No i będziemy podkładować, tak? Będziemy to podkładować. Chyba że jeszcze tam te drzwi będziemy robić po kolei. Ale może to zapodkładujemy. Szpachlę położymy. I niech stoi. Ok, tak to się prezentuje. Te ranty poprawiłem trochę. One nie są idealne, ale już tak będzie. Mam jeszcze lewy błotnik, w razie czego. Także jak z tego będzie wyłazić rdza szybko, to się przełoży tamten. Mam jeszcze taki lewy, drugi taki sam. No i tutaj dziurka wyszła.
Nie wiem, tutaj takie miejsce było skorodowane. Niby tutaj się wszystko trzyma, zobaczcie, to jest naprawdę mocne. <laughs> Tutaj jakaś dziurka wyszła na wylot, no trudno. Musi tak zostać. Dobra, podkładujemy. Mam tutaj podkład. Oczywiście w pędzelku. Nie mam sprayu. Mogłem kupić, ale jak miałem podkład taki, no to czemu nie? I zrobiłem taki patent, że nie mam pędzelka małego. To zrobię, owinąłem taki sznureczek. Tutaj jest, odpowiada to za pędzel. Także robimy tak, że nakładamy. Teraz wam pokażę, jak to robię. Robiłem na tamtym błotniku już, prawym. Sobie tak nakładamy na blachę ten podkładzik. O, widzicie? Rozprowadzamy go. O, widzicie? Potem biorę ten pędzelek, <laughs> powiedzmy. No i go rozcieram, tak? No, widzicie, on działa jak pędzel normalnie. Jeszcze to sobie poprawię tutaj dookoła. Trzeba wyjść aż poza rant. Jeszcze chyba sobie to nawet zmatowię tu dalej, żeby to się kleiło. No i ten. No i widzimy się po przerwie, pokażę wam, jak to wyjdzie efekt podkładowania całego elementu. Dobra, jak widzicie, podkładowanie zakończone. No jak widzicie, jak to wygląda pędzlem, to było malowane i tym kijkiem. To jeszcze wziąłem pędzel taki stary, no jakoś tutaj lepiej było. No i tak, teraz niech to przesycha. Potem to obszlifuję papierem 400, żeby to wygładzić. Potem na to nałożę jeszcze szpachlę. W niektóre miejsca, chyba tutaj, najbardziej tu. W te takie tutaj, nie wiem, czy potrzeba kłaść, bo może nie być wgłębienia nawet. Tutaj chyba się położę coś. A mówię, to trzeba poczekać, żeby to przesechło. Czy poczekam, nie wiem, z godzinkę, czy tam pół. Się będę brał za szlifowanie. I potem mówię, szpachla. Tu, tu, tu. I potem na szpachlę znowu podkład pójdzie. I będzie malowanie. Już tak to wygląda. No i ranty też. Grubiej tam posmarowałem. Jak to ranty rdzewieją.
Dobra, ludziska, kończę. Kończę na dzisiaj. Jestem zryrany. Jest godzina 17 gdzieś. Od 11 robiłem przy tym samochodzie. Czy tak to wygląda. Jest poszpachlowany już wszędzie. Jeszcze to będę musiał zdjąć, ten plastik i tutaj zrobić. Ale sobie porobiłem takie miejsca łatwiejsze. Wypoleruję tu, znaczy to zetrę papierem na gładko. Potem podkład. Mam już pędzelek. Ogarnąłem pędzelkiem przelę podkładem. Jeszcze ten podkład też wyrównam i będzie już do malowania. Także tak to wygląda.